Czuję się naprawdę wyróżniony, czuję się jak naprawdę, jak na olimpiadzie jakiejś.
Też mogę swój warsztat, swój styl pracy pokazać szerszemu odbiorcy i wielokulturowemu przede wszystkim.
Tomek, zaprojektuj coś, co, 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 co naprawdę leży ci na sercu, coś, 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 coś fajnego.
Pomysł na strefę kolejki zrodził się tak naprawdę z doświadczeń, które zebraliśmy na poprzednich wystawach światowych. Nie tylko wykorzystujemy dodatkową przestrzeń, ale także dajemy ludziom możliwość pewnej rozrywki w tym najbardziej nerwowym momencie, czyli kiedy oczekują na wejście do pawilonu.
Mamy pokazaną naturę jako źródło. To jest też to źródło kreatywności, czyli mamy pierwszą interpretację tego hasła, które będzie nam towarzyszyło: Polska kreatywność inspirowana naturą.
Pokazujemy najbardziej cenne z punktu widzenia przyrodniczego tereny w Polsce.
Dla nas początkiem tej opowieści jest pięć donic.
W każdej donicy znajdują się rośliny reprezentujące dany krajobraz, ale zależało nam na tym, żeby pokazać polską naturę również przez pryzmat polskiej kreatywności. I tak oprócz roślin e, mamy również pracę ilustratorów i ilustratorek, które e, są artystycznymi interpretacjami.
Do projektu udało nam się zaprosić naprawdę światowej klasy ilustratorów.
Autorem pierwszego plakatu jest Tomasz Opasiński. Jest to plakat Morze. Interpretację łąk zrobiła Barrakuz. Góry pokazała nam na swój sposób Martiszu. Lasy i mokradła zostały zilustrowane przez Krzysztofa Domaradzkiego. Swoje spojrzenie na jeziora i rzeki pokazała nam Joanna Rusinek.
Inspiracją do, do, do powstania projektu na Expo ilustrującego łąki wzięła się bezpośrednio z wspomnień z dzieciństwa, ponieważ ja dwadzieścia lat swojego życia mieszkałam w, wręcz na środku łąki. Poczułam się, że ten temat wprost do mnie idealnie pasuje, więc ja zaczęłam naprawdę od takich marzeń sennych.
Tak się złożyło, że zawsze mieszkałam gdzieś koło jakiegoś jeziorka albo rzeki. Jesteśmy właśnie nad moim ulubionym jeziorkiem w Warszawie.
Wybrzeże było wybrane, wybrałem to sobie dlatego, że się urodziłem na Wybrzeżu, urodziłem się w Gdyni. To, co pamiętam z dzieciństwa, to jest ten moment, w którym są, są te drzewa jakieś na tych małych, małych wydmach i wypadam na tą plażę. To jest ten moment, w którym był taki, wiesz, morze, nie?
Nie wiem jak, jak inni, ale ja jak idę do lasu, to, to zawsze to jest miejsce na medytację, rozmyślanie, modlitwę.
Na początku zawsze jest papier i ołówek i gumka do mazania, bardzo dużo gumki do mazania.
Tutaj jest mój tablet i jest część pracy, pokazuję. Podchodzę do rzeczy bardziej pod względem opowiadania historii niż pod względem techniki. Technika jest drugorzędna dla mnie. To, to może zrobione być z czegokolwiek.
Fragmenty ilustracji robione tuszem albo farbami, zazwyczaj wodnymi farbami, co zresztą pasowało tu do kontekstu.
Moją techniką, fachem w pracy jest technika kolażu, czyli to, tak naprawdę łączenia różnych obrazów, nadawania nowego znaczenia lub pewnej dekonstrukcji. Ta synteza pewnych myśli i tego, co chcemy przełożyć, zaskakuje. Jakby on jest dla mnie też samej zaskakujący.
Postawiłem na to, co kocham najbardziej, czyli rysunek długopisem, a potem jeszcze kolejne dwa tygodnie mi zeszły, niestety, <laughs> to było straszne, na cieniowanie ołówkiem. I kolory jeszcze, jeszcze robię na kolejny tydzień, a potem to są takie już final touches, już pojedynczy włos rysia, jakaś blik w oku dzika, scalam kolory, dodaję wektory yy, i, i, i jest gotowe. No.
I trochę zaczynamy rozumieć, skąd to wszystko, co zobaczymy w kolejnych rozdziałach ekspozycji, skąd wyrasta. W tym miejscu, w tej naturze rodzi się kreatywność.
Każdy ilustrator ma inny sposób myślenia, więc musiałem w inny sposób to animować. Poza tym istotne też było dla mnie, żeby rozdzielić, żeby tak jak każdy plakat sam w sobie jest bardzo indywidualny, to chciałem tą indywidualność kontynuować też w animacji.
Na moim plakacie jest zielona łodyżka i podążamy wzrokiem ku górze, ku pąkowi, który się bardzo powoli rozwija i ukazuje nam całą ferię barw.
Wpadłem na pomysł z tymi wzorami kaszubskimi, które zawsze moja babcia tkała wszędzie i wszystkie serwetki i obrusy w domu były w te desenie. I tak sobie pomyślałem, że może wrócę do tego w troszeczkę innej formie, bo one nigdy nie były białe.
Jest to bardziej ilustracja niż plakat. Zależało mi na tym, żeby miał głębię, żeby miał plany.
W centrum jest pradawne drzewo. W środku znajduje się dziupla, w której ukryta jest tajemnica. No i wokół drzewa skupione są polskie, znaczy zwierzęta występujące w Polsce, może tak? No i na koniec, na wszystko stwierdziłem, że wszystko zamknę w takiej bramie albo oknie.
Bardzo duży zaszczyt, szczerze mówiąc. To nie jest praca taka jak, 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 jak zwykła, to jest, to jest coś innego, to jest coś bardziej artystycznego.
I bardzo się też cieszę, że y, mogłam wziąć udział w takiej części, która jest związana z ekologią y, i która jest mi bardzo bliska, z naturą.
Prawie jak jakaś powinność, obowiązek, żeby, żeby spróbować na tyle, na ile jestem w stanie, no, dać świadectwo. No. Na moim przykładzie, że Polska jest coś warta, bo, bo moim zdaniem jest, jest, jest wspaniałym krajem.
Bardzo ważne dla artysty jest swoboda pracy. Chciałbym podziękować wszystkim, którzy zabrali się za, za, za projektowanie tego Expo i dali nam, artystom, totalną swobodę e, pracy. To jest bardzo fajne, bardzo trudne też, bo artysta <laughs> często trudno nam wystartować z czystej kartki.
To było dla mnie takie wow, że, że to się dzieje naprawdę, że ja po prostu z tego podwórka bardzo graficznego mogę, mogę reprezentować Polskę w taki sposób, jaki umiem najlepiej chyba, więc wizualny.
Mamy piękne kontrasty, bo jeżeli myślimy o Dubaju i o terenie pustynnym, a pokazujemy pejzaże związane z jeziorami, z morzem i z lasami, no to to jest przepiękne porównanie. Byłoby wspaniale, gdyby po doświadczeniu pierwszej strefy odwiedzający zdecydowali się do Polski przyjechać.